Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Bricks and Figs Education. Dzisiaj dowiemy się, czym jest i jak działa wysięgnik nożycowy oraz zbudujemy pewne urządzenie, dzięki któremu poczujemy się jak sam inspektor Gadżet. Nazwa naszego dzisiejszego urządzenia, wysięgnik nożycowy, może brzmieć bardzo skomplikowanie, ale to nie jest naprawdę nic trudnego. Sama nazwa pochodzi od tego, co dobrze znamy, czyli od nożyczek. Myślę, że każdy z Was ma takie nożyczki w domu. Pewnie nieraz korzystaliście z takich nożyczek. No i właśnie forma działania nożyczek będzie dla nas dzisiaj bardzo ważna. Zobaczcie, jak nożyczki działają, to nawet nie muszę Wam tłumaczyć. Jest to coś, z czym mamy do czynienia na co dzień. Ale co by się stało, gdybym wziął nie jedne takie nożyczki, a na przykład trzy pary nożyczek i połączył kolejno jedne z drugimi? No właśnie, to stworzyłoby nam dość ciekawe urządzenie. Ale nie będziemy robili tego z wykorzystaniem nożyczek. Oczywiście zastosujemy dzisiaj do naszej nauki klocki Lego Technic. I jak widzicie, te dwa klocki już w tym momencie działają jak nasze nożyczki. Bardzo prosta i znana nam mechanika. Ale dzisiaj ten specyficzny ruch, który tutaj udało mi się uzyskać, wykorzystamy, aby stworzyć takie wydłużane ramię, niczym inspektor Gadżet, który zawsze mówił dalej, dalej ręko Gadżeta i jego ręka się wysuwała. To dzisiaj właśnie takie wysuwane ramię stworzymy. Ale żeby je stworzyć, nie wystarczą nam te dwa klocki, a będziemy potrzebowali ich troszkę więcej, dlatego chodźcie ze mną w miejsce, gdzie mamy całkiem dużo klocków. No i tak jak zawsze jesteśmy już przy naszej ściance. Oczywiście z takiej ścianki może skorzystać każdy z Was. Wystarczy odwiedzić nasze muzeum w Krakowie na ulicy Dąbrowskiego dwadzieścia. Jest tutaj naprawdę masa klocków, z których możemy znaleźć wszystko to, co będzie nam potrzebne. I ja właśnie mam zamiar znaleźć teraz klocki, które wykorzystamy w naszym dzisiejszym odcinku. No i nazbieraliśmy troszkę więcej takich zestawów, więc te nasze w cudzysłowie nożyczki mam jedne, drugie, trzecie i jeszcze czwarte. I teraz pokażę Wam, co się dzieje, gdy je połączymy. Na początek zacznijmy od dwóch zestawów. Bierzemy sobie jedne z tych nożyczek i ich końce łączymy z końcami kolejnych. Uwaga, raz i te dwa. I co się teraz dzieje z naszą konstrukcją? Wiemy dobrze, jak działają pojedyncze. Składają się i rozkładają. A co gdy połączymy jedne z drugimi? Patrzcie, jaki nam powstał ciekawy mechanizm, taka wręcz sprężyna. Ale właśnie, to się nazywa tym mechanizmem nożycowym, tym wysięgnikiem nożycowym. To już jest nasz wysięgnik. Dzięki temu możemy mieć urządzenie, które jest bardzo krótkie, ale wystarczy jeden prosty ruch i zobaczcie, jak bardzo się wydłuża. A pamiętajcie, że użyłem tutaj tylko dwóch zestawów, więc żeby jeszcze lepiej to zobrazować, to doczepmy do tego kolejne nasze nożyczki.
No i mamy taką ładną harmonijkę, dosłownie kilka klocków, bardzo proste połączenie, a powstała nam nasza konstrukcja. Konstrukcja, która w pełni działa i zobaczcie, jak dobrze działa, jak bardzo potrafi ona się rozszerzać. Gdy klocki złożymy razem ze sobą, gdy tą naszą harmonijkę złożymy, jest to taki mały element, ale po rozłożeniu zobaczcie, jak szerokie się to robi. I to właśnie jest ten tytułowy wysięgnik nożycowy. Tak jak mówiłem, nazwa może brzmieć na skomplikowaną, ale jak widzicie, samo urządzenie jest bardzo proste. I na tej zasadzie działania oczywiście możemy tych ramion dołączać jeszcze więcej i ten nasz wysięgnik zrobi się jeszcze większy. Ale słuchajcie, edukacja edukacją. My chcemy się tutaj też dobrze bawić, wykorzystując do tego klocki Lego. Więc żeby to nie była tylko taka sprężynka do zabawy, zróbmy z tego jakiś prawdziwy gadżet. Poczujmy się jak sam inspektor gadżet. Będę potrzebował dwa dłuższe ramiona, które też już mam połączone jak nożyczki. Jak widzicie, działają one jak nożyczki, ale są oczywiście dużo dłuższe. I teraz te nasze ramiona doczepię do naszego urządzenia, do naszego wysięgnika w taki sam sposób, jak łączyliśmy poszczególne jego części. Co się stało? On się po prostu wydłużył. Wygląda jak takie ogrodowe szczypce, ale zobaczcie, że teraz mam dwa ramiona i bardzo wygodnie mogę sobie ten mój wysięgnik obsługiwać. Uwaga, mogę was zaatakować i z powrotem. Patrzcie, jak fajnie to całe urządzenie działa, jest strasznie satysfakcjonujące, a w dużej mierze opiera się to na zasadach działania dźwigni. Jeśli jeszcze nie wiecie, czym jest dźwignia i jak działa, to gorąco zachęcam was do sprawdzenia tej wiedzy z naszego poprzedniego odcinka. I skoro z jednej strony mamy już taki świetny uchwyt i mogę wygodnie i efektywnie korzystać z naszego nożycowego wysięgnika, to teraz przydałoby się zamontować coś na jego końcu, żeby znaleźć dla niego bardziej praktyczne zastosowanie i w tym celu zrobimy z niego chwytak. To będą takie wyciągane szczypce, którymi będziemy mogli łapać różne przedmioty, a żeby to zrobić, potrzebuję jeszcze kilka klocków. Tadam! Jak widzicie, gotowe. Na sam koniec zamontowałem dosłownie cztery takie czarne elementy techniczne, które są załamane. Dzięki czemu, gdy rozciągniemy nasz wysięgnik, to one się tutaj zamykają jak prawdziwe szczypce, co pozwoli złapać nam różne przedmioty. Oczywiście nie za ciężkie, bo sama ta konstrukcja jest dość delikatna. Pamiętajmy, że to nadal są tylko klocki Lego, ale jednak to małe urządzenie już pozwoli naprawdę dobrze nam się bawić. Teraz pora przetestować to nasze urządzenie. Na start weźmiemy sobie figurkę z Walla z Ninjago i spróbujemy tą figurkę podnieść za pomocą naszego chwytaka. Uwaga!
Podnosimy. Udało się. I przenosimy na drugą stronę. I jest. Także przy małej figurce, jak widzicie, da się wykorzystać to urządzenie, chociaż czasami trzeba się troszkę natrudzić, ale udało mi się złapać i teraz przenoszę na drugą stronę. Ale taka figurka, no, jest raczej dość lekka. Spróbujmy sobie przenieść coś cięższego. Coś, co w prawdziwym życiu niekoniecznie chcielibyśmy łapać gołymi rękami. Dlatego uwaga, przed Wami modliszka. Modliszka z klocków Lego. Jest to oczywiście element zestawu Lego Ideas z kolekcji owadów. No i nie oszukujmy się, gdyby to była prawdziwa modliszka, nie chciałbym jej złapać w palce, tylko użyłbym właśnie jakiś szczypiec. A że dzisiaj mamy modliszkę z Lego i mamy taki nożycowy chwytak z Lego, to spróbujemy to wykorzystać i zobaczymy, czy uda nam się przenieść tą modliszkę. Łapiemy sobie naszą modliszkę, podnosimy do góry, jak widzicie wszystko działa i odkładam ją na bok. Udało się, a teraz jak w drugą stronę, znowu ją podnoszę. Mogę Was postraszyć teraz naszą modliszką. Odłożyć ją na bok i hop, otwieramy. I jak widzicie, nasze urządzenie działa. I w dzisiejszym odcinku nie będzie takiego typowego pytania, ale mam dla Was pracę domową. Spróbujcie sami zrobić takie właśnie urządzenie i spróbować się nim pobawić. Może zrobicie je jeszcze dłuższe, a może wykorzystacie więcej klocków i sprawicie, że ten wasz wysięgnik nożycowy będzie solidniejszy i będziecie mogli podnosić nawet cięższe przedmioty. Ale oczywiście takie urządzenie to nie tylko świetna zabawa, chociaż gorąco zachęcam Was, żebyście sami skonstruowali sobie taki chwytak, ale taki mechanizm, czyli ten podnośnik nożycowy, o którym dzisiaj rozmawiamy, to jest mechanizm, który wykorzystywany jest też w prawdziwym życiu. I w tym celu zrobiłem taką małą konstrukcję, która pokaże Wam przykład, jak możemy wykorzystać taki właśnie nożycowy wysięgnik. To małe urządzenie w moich rękach to właśnie miniaturowa i prosta wersja podnośnika nożycowego, oczywiście zrobiona z klocków Lego. I taki podnośnik pewnie już niejednokrotnie widzieliście w swoim życiu. Na przykład, gdy przyjeżdżają elektrycy naprawić coś przy słupach z wysokim napięciem, to wtedy, żeby dostać się na górę, mają tak naprawdę dwie opcje. Jedną z nich jest taki klasyczny dźwig z koszem. Wtedy elektrycy wchodzą do tego kosza, no i dźwig podnosi ich do góry. Ale dźwig potrzebuje troszkę więcej miejsca. A żeby zrobić to wszystko, nie wykorzystując dużo miejsca, tylko właśnie ten kosz z naszymi ludźmi podnieść do góry, wykorzystuje się mechanizm wysięgnika nożycowego, czy raczej w tym wypadku podnośnika nożycowego. Mam tutaj takie małe urządzenie.
Ta płytka u góry symbolizuje właśnie ten nasz koszyk, tudzież podstawę, na której normalnie znajdowaliby się ludzie. A od spodu mam zrobiony mechanizm. Mechanizm taki sam jak przy naszym chwytaku, który robiliśmy przed chwilą, tylko tym razem zrobiłem je dwa, żeby były troszkę solidniejsze. I uwaga, co się stanie, gdy ścisnę dół naszego mechanizmu? Oczywiście nasze nożyce zaczynają działać i cała platforma podnosi się do góry. Zobaczcie, jak wygląda to z boku. Chowamy nasz mechanizm i rozkładamy nasz mechanizm. I jak widzicie, tutaj dzięki zastosowaniu tego mechanizmu nożycowego jesteśmy w stanie stworzyć platformę, która będzie w stanie podnieść się pionowo do góry, nie wymagając żadnego miejsca wokół. Nie musimy mieć tutaj dźwigu, który będzie nam tą platformę dźwigał. To wszystko dzieje się w tej jednej płaszczyźnie, więc nie wykorzystujemy zbyt dużo miejsca, a jednak jesteśmy w stanie zrobić urządzenie, które jest w stanie dowolnie się do góry podnosić i chować. Jest to idealny przykład tego, jak taki prosty nożycowy mechanizm możemy wykorzystać nie tylko do zabawy, ale również do faktycznie istniejących urządzeń. Także moi drodzy, w dzisiejszym odcinku dowiedzieliśmy się, czym jest ten mechanizm nożycowy, no bo jest to podstawa działania nożyczek, ale nie interesują nas dziś nożyczki, a raczej wszystkie te konstrukcje, które możemy z niego stworzyć. Oczywiście pokazałem Wam przykład, jak taki mechanizm wykorzystywany jest w prawdziwym życiu, tworząc taki miniaturowy podnośnik z klocków Lego. Ale pokazałem Wam też, jak świetnie wykorzystać taki mechanizm do zabawy i stworzyłem taki specjalny, rozkładany chwytak, którym mogę Was teraz złapać i zachęcić do subskrybowania tego kanału. I teraz już Was mogę puścić, bo na pewno zostawiliście suba. I przede wszystkim zachęcam Was, żebyście w ramach pracy domowej dzisiaj bez żadnych pytań po prostu zrobili sobie taki wysięgnik i spróbowali poprzenosić nim różne rzeczy, tak jak na przykład ja wcześniej przenosiłem tą wielką modliszkę z Lego. Jeśli podobają Wam się takie edukacyjne odcinki, to koniecznie zostawcie subskrypcję na tym kanale i łapkę w górę, a w komentarzu dajcie znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć. Może jest jakieś zagadnienie ze szkoły, które Was troszkę męczy i chcielibyście, żebym pomógł Wam je zrozumieć łatwiej, wykorzystując do tego klocki Lego, albo być może są jakieś konstrukcje i mechanizmy, których chcielibyście nauczyć się budować i liczycie na moją pomoc. Też jestem chętny, żeby dowiedzieć się, co to za rzeczy i dzięki temu wspólnie będziemy tworzyli przyszłość tego kanału. Także jeszcze raz Wam dziękuję, zachęcam Was do tworzenia własnych konstrukcji i wysyłania ich do nas na Instagrama bricks and figs kropka p l. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam raz jeszcze do naszego muzeum i widzimy się już niedługo w następnym odcinku na kanale Bricks and Figs Education. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!